Jak nakleić szkło U V, ale na telefon z małym problemem. Ma on mianowicie pęknięcie wyświetlacza. Chciałbym, aby to trochę się uszczelniło, no i jednocześnie powodowało ochronę naszego telefonu. Jest to Note dziesięć plus, czyli dość dobry telefon. Szkoda by było go zmarnować, a koszt wyświetlacza przedraża praktycznie to urządzenie. Mamy taki zestaw do naklejenia szkła U V razem z lampą ultrafioletową oraz klejem termoutwardzalnym, który jest nieodłączną częścią tego zestawu. Link do takiego zestawu pozostawiam Wam w opisie filmu. Zobaczcie sobie, jaka jest aktualnie jego cena. Myślę, że warto pomyśleć o takim rozwiązaniu, jeśli właśnie mamy pęknięcie wyświetlacza, albo też chcemy najzwyczajniej dobrą ochronę naszego telefonu, w szczególności jeśli posiadamy telefon z zagiętymi narożnikami naszego ekranu, naszego wyświetlacza, co powoduje często, że zwykłe szkła nie dają tu dobrej skuteczności. Lampa U V zasilana na U S B typu C lub też mikro U S B, w zależności od rodzaju lampy. Ta akurat ma dwa wejścia i można podłączyć takie i takie wejście. Ja posłużę się tutaj lampą z poprzedniego mojego zestawu, gdzie miałem szkło do Samsunga S dziesięć plus. Było to szkło trochę lepszej firmy, oczywiście tutaj droższe, ale lampa jest o tyle lepsza, że ma podstawki, nóżki, nie trzeba jej cały czas trzymać, wystarczy, że zapalimy nad wylanym klejem i naszym przyklejonym szkłem i po chwili ona ma też czasowe wyłączenie, około minuty wyłącza się samoczynnie. Zaraz to zobaczycie, jak będziemy naklejać, ale to też nie ma większego znaczenia, poradzicie sobie również z taką lampą w tańszym zestawie, który tutaj Wam podlinkuję w opisie filmu. Co ważne, szkło ma zagięte narożniki. Oczywiście możecie też nakleić szkło do telefonu, który nie posiada takich zagiętych narożników. Tutaj nie ma znaczenia i będzie to nawet łatwiejsze. Zaklejamy przede wszystkim wloty, które mogą się zakleić, czyli nasz klej może wpłynąć do otworów właśnie głośnika, czyli na górze telefonu, oraz też wloty od ładowania lub też mikrofonu, czy też głośniczków dolnych, w zależności od budowy waszego telefonu, tak aby nic złego się tutaj nie stało. Oczywiście jeśli by nawet ten klej się tam dostał, można go później usunąć, ale usunięcie powoduje dosyć często oderwanie kawałka też kleju spod szkła, co będzie skutkowało tym, że powstaną jakieś pęcherzyki powietrza. Zaklejamy też dolną część naszego telefonu, jak widać Wlot złącze akurat U S B C. Ja dodatkowo też oklejam boczną część telefonika, czyli klawisze, głośność i zasilanie, ponieważ tam też klej lubi się osadzić. Przymierzamy nasze szkło, czy wszystko pasuje, czy będzie ono ułożone prawidłowo. Jeśli coś byłoby nie tak, to oczywiście przyklejcie ponownie te naklejeczki. Oczyszczamy nasz ekran przede wszystkim ze wszystkich zanieczyszczeń, tłuszczy i tym podobne. Zadbajmy też o nasze ręce, aby były umyte, nie tłuste, aby nie pozostawić tutaj żadnych plam. Możemy przetrzeć sobie dodatkowo szkło, ale ono i tak ma folię, którą ściągamy na sam koniec. Wysuszamy nasz telefonik do sucha drugą szmatką. Na koniec, jeśli po, jesteśmy w pomieszczeniu, gdzie jest jakiś kurz, warto te pyłki, nawet trzeba te wszystkie pyłki kurzu zebrać właśnie tym stickerem załączonym do zestawu, tak aby nic nie znalazło się na naszym wyświetlaczu, ponieważ każdy pęcherzyk, każda odrobinka kurzu będzie powodowała szczelinę i będzie tam tak zwany pęcherzyk powietrza. Otwieramy nasz klej. Jest on w formie bardzo rzadkiej, także tutaj zadbajmy, aby nasz, nasze położenie naszego stołu, czy też sam telefon był dobrze wypoziomowany, aby ten klej nie spłynął ani w górę, ani w dół, ani na boki. Czyli ważne tutaj jest, aby ten poziom był równy. Jak widać, robimy na środku telefonu trochę powyżej środka, czyli bliżej aparatu górnej części telefonu, taką dosyć sporą plamę, praktycznie wyciskając całą zawartość tubki naszego kleju, którą dostaliśmy. Jest to klej praktycznie jednorazowy, więc wylewamy go w całości, chyba że tu mamy mniejszy wyświetlacz, no to nieco mniej będzie, bo ten akurat w Note dziesięć Plus jest bardzo duży. I następnie odrywamy folię zabezpieczającą ze spodu naszego szkła, przykładamy nasze szkiełko delikatnie do naszego telefonu, do górną częścią na początek. Następnie tą górną część przysuwamy, przyciskamy bardzo, bardzo ostrożnie, przyciskając ją do całości telefonu. Nie naciskamy tutaj nic siłą, ponieważ spowodować to może wypłynięcie naszego kleju na boki i nie starczy tego kleju na przyklejenie całości. Możemy delikatnie góra-dół przesuwać te nasze szkło, tak aby klej równomiernie się rozłożył na całości naszego ekranu. Będziemy to widzieć najzwyczajniej po naszym ekranie. I dobrze tutaj sobie doświetlić tą czynność, aby, abyśmy dokładnie widzieli. Jak widzicie, pęcherzyki powietrza łatwo je przedostać poza ekran, czyli naciskając delikatnie, prowadząc gdzieś do narożnika, gdzieś do boku taki pęcherzyk powietrza, aby on nie był pod naszym ekranem. Następnie, jeśli już, jak widać, mamy pęcherzyki usunięte, włączamy naszą lampę U V, która spowoduje utwardzenie naszego kleju, pilnując jednocześnie tak, aby nic tutaj się złego podczas tego ogrzewania naszego kleju, utwardzania, nic się nie działo z naszym szkłem, nie przesuwało się ono, ani też nie powstawały nowe pęcherzyki powietrza. Lampa, którą, tak jak mówiłem, posiadam dodatkowo z innego zestawu, podlinkuję Wam też w opisie, jeśli będziecie chcieli wybrać sobie taką właśnie lampę. Jest ona bardzo dobra, ma ten czasowy wyłącznik, który pozwoli nam odpowiednią ilość czasu utwardzać nasz klej. Jednak warto tutaj sobie dodatkowo jeszcze raz tą lampą przejechać po całości tego wyświetlacza, tak aby dokładnie ten klej się jednak utwardził. Dobrze też zabezpieczyć nasze biurko, bo jak widzieliście, tam jakieś odpryski powstały. Później jest dosyć ciężko usunąć ten klej, bo on po utwardzeniu jest dosyć, dosyć twardy i ciężki do usunięcia. Jak widzicie, tutaj popełniłem błąd, odrywając jeden z pęcherzyków na wierzchu tego szkła, co spowodowało się podważenie lekkie szkiełka i jak widzicie, powstał mały pęcherzyk powietrza. Także zwróćcie na to uwagę i nie popełniajcie tego błędu, co ja zrobiłem, dlatego przestrzegam Was przed tym, aby nie powstały żadne pęcherzyki. Usuwamy pozostałości, czyli między innymi właśnie naklejeczkę, pozostałości kleju i sprawdzamy, jak to wygląda. Jak widać, zależało mi na uszczelnieniu tego miejsca pęknięcia, aby tu się nic nie działo. Tam się trochę nawet kleju rozlało. Ja nie usuwam tego. Powoduje to jeszcze trochę wzmocnienia naszego ekranu, więc zostawię to w ten sposób, jak jest. Szkło jest hartowane, więc powoduje dosyć dobrą ochronę naszego wyświetlacza. A jeśli interesowałaby Was folia hydrożelowa, która też pełni funkcję ochronną, może nie w przypadku takiego wyświetlacza jak ten pękniętego, zapraszam na mój odcinek z naklejenia folii hydrożelowej. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji kanału i do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!